W dzisiejszym odcinku nocny chowany na stadionie Al Bayt Stadium. Będziemy chować puchar Mistrzostw Świata. Każdy z nas chowa po razie i kto znajdzie ten puchar, wygrywa sto katarków. Bonusowa runda jest na kanale Superbet. Wbijajcie, link jest w opisie. Kto znajdzie puchar, wygrywa siano. I przypominam, że jak tam wbijemy dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji, to zrobimy konkurs o zdjęcie z autografem Roberta Lewandowskiego. Raz, dwa, trzy. To wybierasz kto, co, jak zaczyna.
W nagrodę Kuba może schować. Będzie git.
Dobra.
Nie ma problemu, chciałem jako pierwszy.
Czy... Czyli Kuba chowa jako pierwszy. Za nami znajduje się cały teren, który możecie zobaczyć. Prosta zasada, można chować wszędzie. Jeśli chcesz wsadzić w krzaki, wsadzać w krzaki. Jeśli chcesz wsadzić w coś innego, to wsadzać gdzieś indziej. Zaczynamy. Osoba chowająca ma pięć minut, żeby schować puchar. Osoby, które szukają, mają dziesięć minut. Jeśli nie uda im się go znaleźć, no to osoba, która chowała, zgarnia kasę. Że tak powiem, możesz już zaczynać.
Okej, a więc zaczynamy. Mam pięć minut, aby jak najbardziej utrudnić szukanie tym dwóm panom siedzącym tam. trzy, cztery, idziemy.
Więc Kuba poszedł chować. Yy, mam nadzieję, że uda się znaleźć puchar. Ja chcę wygrać siano.
Powiem tak, ja zawsze w tych konkurencjach, gdzie jest kasa do wygrania, wygrywam, więc...
Nawet się nie stresujesz. Na doświadczonku wjechał. I słuchajcie, jak bijecie pięć tysięcy łapek w górę, to zrobimy drugiego chowanego nocą, tylko na innym stadionie, więc zostawiacie łapy w górę i subskrybujcie kanał, ponieważ filmy z Kataru pojawiają się codziennie, a kolejny już jutro o godzinie czternastej, więc kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole.
Dobra, powiedz mi, czy mogę te krzaki tam wrzucić?
Gdzie?
Przy tej górce.
Totalnie go nie widzę.
Prawda?
No, w sensie stąd tak, tylko trochę się światło świeci.
Sam nie wiem, czy będę w stanie go znaleźć. Powiedziane było do stadionu, także do stadionu. Stadion jest tam jeszcze sto metrów stąd, także wiecie, sto metrów to nie tak dużo. Powodzenia, karakany.
Kacper pewnie tam gada wam jakieś ciekawostki czy coś. Ja się tutaj może nie będę za bardzo rozwodził nad tym wszystkim. Ja po prostu znajdę puchar, wygram to, co mi się należy i lecimy dalej. A w ogóle tu jest jakiś ten... O kurde, uciekł. Nie rób tego. Jak nie chcecie, żeby skoczył, to zostawcie suba. Chyba zostawiliście, bo jeszcze żyje.
Dobra, ruszamy w poszukiwania. Ogólnie czasu jest dużo, dziesięć minut, ale teren także jest ogromny, więc bardzo ciężko będzie mi to znaleźć. Ajajajajajaj, gdzie to może być? Zobaczymy tutaj pod ławką. No tutaj niestety nie ma. Widzę, że Mati dalej, dalej też szuka. Tam jest w ogóle budynek jakiś, nie? Opuszczony. Moim zdaniem też to tam może być.
Dobra, tu sobie obejdę wokół, w sumie tu mamy jakieś coś, jakieś miejsce. I tu jest pewnie szansa jakaś, że ten puchar tu po prostu gdzieś w krzakach został schowany. W sumie coś tam mówił, że jak chcemy w krzaki chować, to możemy w krzaki, więc nie zdziwię się, jak on gdzieś tutaj będzie.
Jeśli to schował w krzakach, to nie ma szans, żeby tego znaleźć. No bo kurde, one są dosyć gęste, zobaczcie sami. Ciężko było to tam znaleźć. Tutaj tego nie widzę.
Dobra, minęło równe prawie pięć minut, odkąd chłopaki szukają. Kacper przed chwilą był blisko, ale niestety, albo dla mnie niestety, nie zajrzał tam, gdzie jest ten puchar, także moje sto katarków zbliża się coraz bardziej.
Nie wiem, kogo oni teraz nagrywają, ale z tego co widzę chyba mnie, więc... Trop jest taki, że ten puchar musi być tutaj. Sprawdzam jeszcze. Chyba mnie, ale I don't know.
Może jest w tych krzakach, ale jak on tutaj to schował, to nie ma szans, żeby tego znaleźć. Zobaczcie, ile tutaj tego jest. To jest naprawdę O P.
Jestem w ogóle w strasznie ciekawym miejscu i tu chyba będzie moja w ogóle kryjówka, żeby puchar schować, tak mi się wydaje, bo to jest idealne miejsce, wszystko tutaj sprawdzę. Czy tu nie ma? Jak nie ma, ja tu schowam puchar.
Wydaje mi się, że też mógł to schować pod tym stołem, bo to jest naprawdę dosyć ciekawe miejsce. Ale nie widzę tutaj tego, więc idziemy dalej.
W ogóle czas się skończył, widzę, że jest pięć sekund po... O, usłyszeliście to samo teraz co ja. Koniec!
W ogóle od razu przekazuję. sto katarków dla ciebie. No, dobra, tutaj w krzakach pewnie.
No tutaj w krzakach, no.
Nie ga...
Ja pierdzielę, że chodziłem tędy.
Znalazłem, widzowie!
Tak, teraz to za to łapka w górę co najwyżej dla niego.
Ja bym sobie tam, gdzie te panie siedzą, tam obok jest centralnie gdzieś. Bo oni na pewno będą myśleli coś takiego. Nie! On na pewno nie schował koło ludzi, ponieważ ludzie to mogą wziąć. A jak wezmą, to trudno, i tak go nie znajdą. Kuba powiedział dokładnie to samo. Dobra, dam go tutaj. Dobra, puchar jest, jak widzicie, tutaj. Powiem tak, jak ktoś tu przejdzie, na pewno go zauważy, ale może tu nikt nie pójdzie.
On rzucił podpowiedź, że najprawdopodobniej schowa to w miejscu, o którym wiemy. A on wspominał o jednym miejscu, jak szliśmy. I mam swoje przypuszczenia, że tak powiem. I ja tutaj nie będę bawił się w tańcu, tylko od razu tam pójdę i to sprawdzę.
Nie sądzę, żeby Mati chciał chować coś w krzaki.
Krzaki znowu odpuszczam, bo to nie ma sensu. Ty! Ale zarąbiste, patrzcie to. Co jest grane? Woda i kamyczki, no to lecimy. I cyk na drugiej stronie.
Jest jakaś ławka, ale na ławkę ktoś może przyjść i usiąść. Co też nie jest dobry pomysł.
Nie ma.
Dobra, ale wejdę tutaj. Tutaj jest budynek jakiś. Jest otwarte. Myślę, że Mati mógł się pokosi, pokusić o to. Szczególnie, że mówił, a pewnie schowałeś w tym budynku. Czyli to jest jedyne miejsce, o którym on wspominał. Czyli jedyne miejsce, o którym wiem, bo tak powiedział. I zobaczmy, czy tutaj jest puchar. Kurde, niestety chyba nie ma.
Pierwsza myśl, gdzie chciałem schować puchar, to było ten taki budynek, o którym w sumie mówiłem wam na, na nagraniu. I chciałem generalnie wyjść na samą górę, tam gdzie Kacper w tym momencie właśnie jest, proszę pokazać.
Co on tam robi?
Chciałem właśnie w to miejsce dać puchar, więc się okazało, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby go tam nie dawać.
No niestety tutaj tego pucharu nie ma.
Koniec czas. Według moich skromnych obliczeń, także idziemy sprawdzić.
Sto.
Easy money po raz kolejny, że tak powiem, ale jest puchar, chodźcie za mną.
Dobra, gdzie jest puchar? Ja pierdzielę.
Co, dobra kryjówka czy nie?
No to było mega proste. Czas start, pięć minut, żeby schować puchar. Co o tym sądzisz? To nie jest proste.
Nikt się nie spodziewa tego, myślę.
Dobra, dawaj, zostawmy go tu.
Jest żółty kolor. No to chodź na, chodź na spacer jeszcze dookoła.
Zostaw. <laughs> Dobra, dawaj tam. Czas start. Niech zacznie się rozgrywka.
Dobra, ja od razu idę zdecydowanie w przeciwną stronę i wydaje mi się, że Kacper raczej schował to tak dosyć prosto, nie? Żeby ktoś w końcu znalazł ten puchar, no bo w sumie dwie poprzednie kryjówki nie były jakoś mega trudne, ale były oddalone trochę i raczej takie... Dobra, po raz kolejny będę się kierował tym, co nagrywa Kuba, czyli Kuba nagrywał drugą stronę, więc ja stąd już uciekam i lecę w kierunku Kuby, bo Kuba chyba gdzieś tam, dokładnie gdzieś tam chodzi z drugiej strony całkowicie.
Nikt nie chował. I tam właśnie poszedł Mati. To może być przewaga.
Kuba jest bardzo daleko, a Mati zbliża się powoli, idzie w dobrą stronę. Ciekawe, czego widzi. W ogóle może też być tak, że we dwóch zobaczą ten puchar na środku.
Minęła już połowa czasu, ja tamten cały budynek sprawdziłem, nie było go, w sensie mam nadzieję, że go tam nie było, tego pucharu, ponieważ jak tam będzie, to będę trochę zniesmaczony zaistniałą sytuacją. Kuba tam coraz szybszym, pewniejszym krokiem zmierza gdzieś, nie wiem gdzie, ale pucharu dalej chyba nie ma.
Mam puchar. Mam! Mam! Jest. Dało się. sto katarków trafia do mnie. Było łatwiejsze niż mi się wydawało. Dziękuję bardzo.
Kuba znalazł puchar, teraz widzę. Nie wiem, gdzie on był totalnie, chcę się dowiedzieć w sumie, ale gratuluję.
I takim oto sposobem Kuba wygrywa trzecią rundę. Wracamy tam na górkę. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał Superbet, bo przypominam, że jak wybije dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji, to zrobimy konkurs o zdjęcie z autografem Roberta Lewandowskiego, a w komentarzu dajcie znać, jaka reprezentacja sięgnie po ten puchar. Szybki typ.
Francja.
Chorwacja.
Argentyna. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dajcie znać w komentarzu, kto waszym zdaniem. Yo!